A ty już nie pijesz?
Nie, ja jestem trzeźwy.
Cześć.
Dzisiaj jestem trzeźwiutki, prowadzę cię samochodzik niestety.
Tak? Ale nie, no bo zawsze napierdolony byłeś, dlatego mówię.
Wiem, bo się dobrze bawiłem, no stary, no wyjebane.
Dzisiaj też?
Ale dzisiaj mam prowadzę samochód, niestety nie mogę dzisiaj, no.
A.
A dzisiaj ty?
Ale serio nic nie pijesz?
Dzisiaj nie.
Tak? A kurwa
No.
Nie, on ma takie...
Ja
wygląda jak...
Nie, bo on ma takie kaprawe oko, wiesz?
zawsze tak wyglądam. Tak, ja mam jak Lewandowski, takie jedno leniwe mam, nie?
A, aha. Ale dawno cię nie było.
A ten już do mnie, alkoholiku, kurwa, to ja to cię widziałem, dobrze ci widzieć, byku.
Myślałem, że się zapiłeś.
No bo ja mam, kurwa, Lipski da mi bana na fejma, kurwa, i nie mogę chodzić.
Lipski? A za co?
No, a kto? A ja nie wiem.
Ale ja właśnie mówiłem o tym banie, nie? Tak było.
Może...
I dlatego się nie widujemy, nie? Ale teraz podobno mam już być, no.
A. Tak?
Podobno już się tam odobrazili i tak.
Lipskiego wywalili, tak?
Nie, bo to była akcja...
Nie, ty musisz załatwić.
Nie, akcja była, stary, na kanale
No przecież musisz do mnie mówić, wiesz, ja zwalniam ludzi, kurwa.
Tak. Tak.
Lipski podpada, wypadł.
Nie, niech on pracuje.
Pawłowski widziałeś, jak podpadł i musi teraz tu pracować.
Wiem. Tak, wiem, ale dla mnie nie ma problemu, ja mogę bardzo chętnie, może Lipski pracować, tylko że nie mógł przychodzić, nie?
<laughs>
Tak żeby załatwił, nie?
A, no.
Już nam powiedział Wojtek, boks, ale oni w sumie już załatwione podobno. Ale dobrze się widzi, dawno się nie widzieliśmy, no.
No widzisz, wystarczyło. Ta.
Ale to zaraz też przyjdę ze swoją kamerą, też coś tam porozmawiamy, dobra?
Ta, padnę do ciebie, dobra, spoko, dobrze.
Dobrze? Dobra, to wy sobie gadajcie.
Dobra, dzięki, że możemy pogadać. Fajnie. No dobra, <laughs> zajebiście.
<laughs> Dzięki, dzięki, no, dał ci, kurwa, widzisz?
Dzięki, że dał pozwolenie, nie wiesz, o co chodzi. To kurwa, no to...